Dzień dobry, kochani. Witam Was na kanale Malina Błańska. Zawiozłam dzieci do przedszkola. Wróciłam. Prawdę o mnie znają tylko panie przedszkolanki. One mnie widzą mniej więcej w wychodnej piżamie codziennie. E, dopiero potem jak wracam, to się ogarniam jakoś. Ale chcę Wam powiedzieć, i otworzyłam komputer. Jest drugiego września. Dzieci poszły do szkoły. I wszędzie histeria wokół tego. I pomyślałam sobie, Jezus Maria, jak ja się bałam tego dnia. Całe życie bałam się, nie pierwszego września, bo tam jest jeszcze spokojnie, ale tego pierwszego dnia w szkole. I pomyślałam sobie, dlaczego, dlaczego gdy ja byłam młodym człowiekiem, nikt mi nie powiedział tego, o czym ja teraz chcę powiedzieć do was, młodych ludzi. Jest was niewiele, bo piętnaście procent moich użytkowników to są ludzie w wieku szkolno-akademickim. Może wy, mamy i, i tatusiowie tych dzieci, może wysłuchacie tego, co ja mam wam do powiedzenia i uchronicie jakieś dziecko i jego zdrowie psychiczne. Dlaczego mi nikt nie powiedział o tym, że szkoła nie jest najważniejsza? Że ten stres, to przerażenie i ten terror szkoły to nie jest najważniejsze w życiu i że te oceny nie są najważniejsze. Szkoła jest istotna, ale co innego jest w niej istotne niż to, co dookoła wszyscy mówią, przynajmniej to, co mi wszyscy mówili. Ja się ciągle bałam tych ocen, tych sprawdzianów, tego właśnie przygotowania, potem tych egzaminów, potem tej matury. Od tego wszystko zależy, że moje życie być czy nie być, to czy jestem dobrym człowiekiem, czy złym człowiekiem, czy w ogóle jestem człowiekiem, zależy od tego jednego egzaminu albo od tego jednego innego egzaminu. No a tak nie jest, nie? I mówi to kobieta, która przez osiem lat podstawówki miała, nie osiem, no, od czwartej klasy są świadectwa z paskiem, świadectwo z paskiem. Podstawówki, której wychowawczynią w klasie moją była babka, która, słuchajcie, robiła mi uwagi, że mnie rano nie widziała na rekolekcjach w kościele. Słuchajcie, ja nie chcę nagrać filmiku o tym, że szkoła nie jest istotna. Szkoła jest nieważna, <laughs> chodzenie do niej jest bez sensu i w ogóle bojkot. Absolutnie. Natomiast uważam, że w szkole jest całkiem co innego ważne, niż się mówi o tym. W szkole ważna jest umiejętność nauczania się. Po prostu w życiu. Warto zdobyć ją. Szkoła może w tym pomóc. Nie musi, ale może w tym pomóc. Co jeszcze jest ważnego w szkole? W szkole ważne jest spotkanie z osobowościami. Ja jeszcze nie wiem, jak to wygląda dzisiaj w szkole, ponieważ moje dzieci chodzą do przedszkola, ale pamiętam, jak to było w moich czasach. Do końca życia będę pamiętała mądrości, które przekazali mi nauczyciele. I nie mam tutaj na myśli mądrości podręczników, tylko takie mądrości życiowe. To były trzy osoby. Pani od polskiego w podstawówce, pani od polskiego w liceum i w liceum pan od angielskiego. Jak słuchacie moich jakichś filmików i pukacie się w czoło, myśląc sobie, co ona wygaduje, to ta trójka osób trochę za tym stoi. Ponieważ to oni nauczyli mnie, że nie warto iść z tłumem. Warto właśnie nauczyć się krytycznego myślenia. Podważać.
Prawdy ogólne, że to ma wartość. Moja nauczycielka języka polskiego w liceum powiedziała coś, co się, w co kiedyś jej nie wierzyłam, a życie to zweryfikowało. Na przykład powiedziała, że właśnie przyjaźnie z liceum są prawdziwymi na resztę życia przyjaźniami. Na studiach miałam przyjaciółki i te przyjaźnie się nie, nie uchowały. Dzisiaj mam trzydzieści pięć lat i myślę sobie, pani Majko, dokładnie tak jest. Moje przyjaciółki to, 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 to są te osoby, które były ze mną w liceum. Ten stres, ta nerwica, to wtłaczanie dzieci w dygot ze względu na szkołę, ze względu na oceny. Naprawdę nie ma znaczenia to. Ale mówi to dziewczyna, która miała przez wszystkie lata podstawówki świadectwo z paskiem, że jesteśmy dobrzy, dobrzy z wszystkich przedmiotów. Ten czas warto wykorzystać na inne rzeczy. Warto wy- wybrać sobie jeden, dwa, trzy przedmioty, które będą naszą mocną stroną i je rozwijać. Nic nie wynika z tego, że ma się świadectwo z paskiem. Ja od początku liceum z kolei żyłam w przerażeniu, że nie znam matury. Nie było to cały, w żaden sposób uzasadnione i oczywiście zdałam tę maturę. Ale dzisiaj, gdy spotykam młode osoby, które <laughs> boją się matury, to mówię im, słuchajcie, no i co z tego, jak nie zdacie? Bo nie chcę zabrzmieć jako osoba, która mówi, lepiej matury nie zdawać. Absolutnie, lepiej ją zdać, mieć to za sobą, nie robić sobie dziury w życiorysie po to, żeby powtarzać jeszcze raz ten egzamin. Natomiast jeżeli się nie zda matury, to co? Ja wam powiem co. I ja to mówię właśnie młodym ludziom. To naprawdę się nic nie dzieje. Matury można zdać za rok. Ten rok nie jest rokiem straconym. Możesz tak samo wyjechać do dużego miasta, jeżeli jesteś z małego miasta. Możesz pójść do pracy w tym mieście, do którego chciałabyś wyje- chciałbyś wyjechać na studia. Nauczyć się bycia, być pracownikiem, zobaczyć, czy potrafisz się odnaleźć w strukturze hierarchicznej. Chłonąć z dużego miasta. Ja wiadomo było, że nie pójdę na studia. Moi koledzy, koleżanki dookoła mnie wybierali studia, kierunki, jeździli z dokumentami. Ja pochodzę z ubogiej rodziny, której nie stać było na to, żeby wysłać na studia. Jakoś też nikt nie wpadł na to, że mogłabym się sama utrzymywać i nikt mi nie podpowiedział tego rozwiązania. Wiadomo było, że ja nie pojadę na studia. Natomiast ja na te studia potem trafiłam, ponieważ dostałam stypendium od mojego późniejszego szefa. Ale w międzyczasie, w jaki sposób ja się rozwijałam? Gdy się już przeprowadziłam do Warszawy, chodziłam na przeróżne debaty. Każde duże miasto daje takie ogromne możliwości. Teraz mamy pandemię, jest tego mniej, ale możecie znaleźć sobie swoich mistrzów. Każdy taki mistrz prowadzi jakieś szkolenia, jakieś właśnie publiczne debaty, chodzić na te debaty, szarpać ich za rękaw, pytać o książki, dopytywać o kolejne następne spotkania, na których te osoby będą. To jest dostępne, bezpłatne, uniwersytety są otwarte. Mamy dzisiaj nawias pod tytułem pandemia, ale normalnie jest taka sytuacja, że każda osoba chodząca po chodniku ma prawo wejść do publicznego uniwersytetu i usiąść sobie na każdym wykładzie, na którym chce usiąść. Z tego wynika oczywiście, nie wynika nic, Poza tym, że zdobywamy tą wiedzę, czyli najważniejsze. Nie mamy tych punktów, świadectwa i chodzimy formalnie na pusto. Ale to jest to, co możemy robić w ramach tego niby straconego roku, że gdy zdamy tą maturę, to ten czas pozwoli nam zweryfikować nasze jeszcze licealne plany na przyszłość. Może zmienić pomysł. Ale to naprawdę nie jest rok stracony. Mówię o tym też dlatego, że pamiętam mój wywiad z nauczycielem z kanału Co za historia.
Są rodzice, którzy cisną te dzieci biedne, nie? I, i ja widzę te dzieci, które jak dostaną gorszą ocenę, to po prostu zalewają się łzami i strzęsawica. To skutki są tego, że no, musi być w domu chyba niefajnie, ale każdy pamięta, że miał w klasie kogoś takiego.
Najważniejszą rzecz, którą powiedział, to było to, że rodzice bardzo nie znają swoich dzieci. I bardzo się boję właśnie, że jeżeli, że jeżeli jest tak, jak on mówi, to w sytuacji, w której nie znamy, nie wiemy tak wiele o naszych dzieciach, wpędzanie ich w te stresujące myślenie, w te nerwice, w te depresje związane właśnie ze sprawdzianami, z ocenami, z, e, z wynikami, z tymi egzaminami, od których wszystko zależy, jeszcze nas od tych dzieci oddala. No stress. Piona.